Malowanie jajek, jak co roku. Pan Kurczak, pan Chicken bawi się.
Pan chicken, a nie kurczak!
Mamy teraz nową, zobaczcie, scenerię.
Kakao?
Jak uważacie, czy te świeczki są miętowe?
Kakao?
Kolor? Tu mamy kolorowe jaja.
Ja wszystkie je zniosłem. Na pewno.
I jeden biały dla ciebie.
Tak, tylko że ty jesteś panem. Te jajko to jest moje, to ja będę malował.
Na pewno nie by zostało, na pewno nie były kupione w sklepie, no i pokolorowane. Kakao?
O, jak poczekasz chwilkę. <laughs> Idź stąd.
To co?
Nic.
Jeżeli tak, to będę wycinał.
To ci rybę
No ho, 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 wesołych świąt dla wszystkich. Czekamy tutaj na tych gości swoich najbliższych. Musimy i tak jakieś dostawki zrobić.
Jak zawsze, prawda?
Dlaczego? No i życzenia po... No co?
Boże, jak ja wyglądam.
Tak!
Lili!
Witajcie w moją
Marcelina tam narozrabiała jakieś te klocki czy coś, nie, nie pozbieraliście.
Moje!
To Lilka twoje? Zobacz.
To były twoje.
Nawet nie zobaczyłaś.
Trzymaj. Chodź. To jest kisek króliczek.
Kisek króliczek, aha, ma, ma tutaj.
To ja zrobiłam. Małżka.
Dobra, ma.
Zrobione przez Lili.
<laughs> Przez Lili. Co mówicie? Boże, nie krzycz. Nie krzycz, dzieciaku. Ja się kręcę. Słuchajcie, ciepło jest, no. Słuchajcie, co roku tak się cieszą z tego, że nie wiem co. A już Mar- Marcelian to już taki starszaczek jest. Ale co roku to organizujemy, że tak powiem. <laughs> Kur... Ciszej, ciszej. Nie wiem. Ale ciszej. Później się... <laughs>
Wyjdź. O.
Boże, ciszej, dziewczyny. <laughs> Dzicz, jaka dzicz. <laughs> O, zobacz, Liśka jakie jajo znalazła. Co to jest? <laughs> Co to są?
Lizaki to tak. Boże, nie nadążę zbierać.
<laughs> Kurde, nie no.
Zbieram wszystkie te.
Mega.
Tutaj są moje, no to.
No dobra, ty do reklamówki. Co wielkiego, co znalazłaś? O kur, pokaż. O, o jakie wielkie.
Poczekaj!
A gdzie ty masz reklamówkę?
Tam.
Aha, porzuciłaś. Aha.
<laughs>
Co? No.
Znalazłam taki.
O!
Czy ktoś widział dziób dziuba?
Zbieraj, to może jajka.
No.
Ten, tata, te klocki to nie były.
Nie? Ja myślałem, że to wy narozwaliliście.
O nie, moja paska! Marceliana, twoja imiona!
<laughs> Nie no. To...
Patrz, patrz. Dobra, już przestańcie kratki.
Boże.
What? To jest ziemia? A, to jest ziemia.
<laughs> To, Lisia. Marcelinko, myślałem, że to taki prezent, tak? Lisia, chodź tu.
Dobra, daj jej, daj jej.
Ej, ale jak tam króliczek weszedł?
Ja mam króliczka.
Jak on tam weszedł?
Ja nie wiem, to, co to, co chodzi tu.
Tata, jeszcze gdzieś widzieliśmy, co one nie widzą?
Nie wiem, ty. Może ja sobie coś znajdę.
Tutaj wszystko.
Dobra, to teraz szukamy same sobie.
Wyszmerały. Wyszmerały, ty.
Nie ma to.
Wyszmerały wszystkie jajka.
Tak.
Czuję, że jest więcej jajek niż było.
<laughs>
Proszę, już możemy jeść. O, a jeszcze jajeczko. Tata sobie sam jajeczko nałoży.
Mogę.
Zjedz najpierw to, a dopiero możesz jajo.
No, Marcelina, starczy.
Tak?
Nie, no starczy.
To jest co ty?
To już wszystkie?
Weź.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
A, o nie, pogubiłem.
Co, dobra.
To chyba powinno być jeszcze jedno.
Lollipop.
A tu?
Ano, dwanaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra, to, to ty Barbie oddaję, skoro ty masz SpongeBody.
Okej. Proszę bardzo.
Ej!
No dobrze, już.
Ale podzieliłam.
A, a.
Dobra, a to? Oh my goodness, widzę, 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 czy to jest miś?
Mama!
Ołaja, dzięki! Kostkę mi walnęła.
O, co?
To też.
Nie rzucaj, to boli! To jest metalowe.
Lili, dostałam różowego misia.
A poczekaj!
A masz już takiego?
Nie, nie mam takiego.
Mam jedne. Co? To tylko saszetki.
Saszetki. No ale w tych saszetkach coś jest.
Dostałam co ty. Wiem.
Ej, ty masz więcej ode mnie.
Haha. O, mam bubra. A, to jest bubr. Bubr. Bubr.
O, nie macie bobra.
Nie mamy bobra.
Tak.
Mamy N.
Mam te małe!
Ja nie mam tych małych. Ha!
Może w drugim jajku masz, bo ona miała w jednym i w drugim.
Zobaczcie na instrukcję.
Eee, dostałam jakiś...
Ej, to jest nasze, co mamy!
No.
Tu Lili się nazywa Lu!
Stać tutaj sobie, tu, tu. O.
O Jezu, co się stało z tego jajku?
Dobra, postawię to śmieci z tyłu.
A co się miało stać?
Nie!
Nic się nie stało. Otworzyłam.
Otwieram ten większy.
Mama, pomóż. Nie wiem, jak otworzyć.
Mm.
Ups. Chyba moje zabawki.
No nie.
O, lol. Ej, tu nie ma. Aha.
Co? To jest fair.
Co to?
Ty masz rzadkie.
Nie. To, to ma...
Jak to zrobił ten królik?
Um, nie wiem!
Ja nie miałam tak.
Mnie zastanawia, jak on to postawił na górze.
O!
O kurczę.
Co?
O Jezu, może nie otwiera, tam też coś jest, zabawki?
Tak!
Aha.
Wszystko tu jest!
Cześć, otwieram.
Jak to królik daje zabawki.
I czekoladę mega, która będzie leżeć z rok.
Czekolada.
Oj.
O kurde, <laughs> wiedziałeś to?
Mama, przynieś talerz.
Dobra, już po talerze lecę. Nie no, taka atrakcja, taka mina.
Jak to ma dziecko otworzyć?
<laughs> Nie wiem, królika się zapytaj.
Mama, mama.
Yeah!
Jej! Co tam masz?
Poczekaj. Poczekaj, jeszcze jedną daj.
Tak.
Dobra.
Czekaj, ja znam inny sposób tego otwierania.
Czy co to jest?
Ja znam
Karoca!
Daj!
starą wersję tego otwierania.
Bo złamiesz.
Nie, nie, bo zgnieciesz sobie w środku. Nie, nie, to nie jest dobry pomysł.
Daj.
Daj, tata się pomęczy.
O, otworzyłam!
Daj, tata się pomęczy.
Czekaj.
Daj, daj, daj.
Dobra, chodź, otworzyłam.
Nakrywaj go teraz. <laughs>
Czekaj.
A ja trochę zjem czekolady.
Patrz.
O, to łatwo poszło, easy.
No.
Bo tam napchane było.
A, wiem co dostałam.
Co?
Co?
Co to jest?
Dostałem znowu SpongeBob.
Księżniczka.
Księżniczka z plastikowej.
Marcelina, patrz, znowu do takiego samego.
Takiego samego? Aha, może wszędzie są takie same.
Słuchajcie, największa atrakcja to jest wyciąganie tych zabawek, bo nie wiadomo, co jest w środku, co nie?
Zapomnij. Tak.
Tak. I czekolada.
No. A nieważne, że, że tam
Czekam mleko.
Ej, masz.
jest, że tak powiem, mało wartościowa rzecz.
No nie, dostałam Patryka. O.
O, Patryka masz, ale to ten sam SpongeBob.
Marta, patrz.
<laughs>
Otwieram.
A czemu ty śmieci razem tam wrzucasz? Ja później nie będę wiedziała, co śmieci to...
No to nie papiery.
Tako samo, tylko że z żółtym.
A co to jest? Jakiś, nie wiem.
No.
Pewnie dostaniemy wszystkie ze, sar- ze serii.
Są tylko... A może to jest dla ulówek?
Może?
To tak.
Chyba tak.
A teraz mam SpongeBobowe.
Ja to będę czekał. O, mam jeden Barbie!
Dawaj. O, no jedno Barbie żeś przechwyciła.
Kurde. Okej, zobaczmy, kogo dostanę. Chcę Gacusia.
Ale nie dostałam go!
Patryk.
Patryk, daj mi!
Co to jest?
To jest
No to masz już Patryka, to co jej zabrałeś?
Nie mam, to jest inny Patryk.
To daj jej SpongeBoba tego jednego.
Okej.
Co masz dwa?
Handel wymienny.
Za co to jest?
SpongeBob.
Otwórz tego Patryka. To ja dostałam. O, pierścionek!
<laughs>
Też tak sobie myślę. Co to ma być?
Proszę.
A z tymi małymi? Wiesz co, Oreo pierwszy. Patrz, jaki piękny Patryk.
O, ta ma chociaż ładną sukienkę.
Ej, dlaczego tylko Mar- e, nagrywasz Marcelinę?
A, a.
Marcela, co to ma być?
Do jedzenia chyba. Uważaj, uważaj, bo zaraz coś ci wyleci.
Oreo.
Jeszcze jedno chciałem powiedzieć. Chcę wam przedstawić moją rodzinę. To jest Piken.
Dzień dobry.
Lubi piwo. Nie, Lili, dobra, wyłącz. Lili, to ma być, że masz lubić kawę, a nie piwo. Ale to to nie nagrywaj od początku.